Nasza Sysusia. Sysusia ładna. Ona to już weteranka do takich jazd. Nie, Sisa, to już weteranka jesteś. Ale jednak w pudełku. W pudełku najbezpieczniej, Sisiu, nie? Sisi, w pudełku jest najbezpieczniej. Ona tam widzi pieska, bo tam piesek jest. Ale tu ma tyle terenu, zobaczcie jak zielono, że mogłaby spokojnie sobie polatać. No ale to jest kotek, a kotek się boi i dlatego nie chce. O, tak woli być schowana. Kicia. Chciałam, żeby trochę pochodziła. My jesteśmy znowu w K F C i czekamy na nasze zamówienie. Jestem już w Niemczech, w moim domku. I wiecie co? Jest piękna pogoda. Ja już tutaj mam ubrany strój kąpielowy, także za chwilę lecimy na basen. Powiedziałabym, lecę na plażę, ale niestety do plaży jest daleko, a myśmy, myśmy przyjechali dopiero o czwartej nad ranem, także spaliśmy troszkę, ale niedługo, bo spaliśmy tylko do godziny, do godziny dziesiątej. Potem szybko kupiliśmy bułki, zjedliśmy pyszne śniadanko, wypiliśmy kawunię i zaraz, słuchajcie, zabieramy się na basen. Rozmyślaliśmy, żeby pojechać sobie do Austrii albo żeby pojechać do Szwajcarii na basen, ale ostatecznie nie chce nam się znowu siedzieć w samochodzie dwóch godzin, bo żeby tam dojechać, to około dwóch godzin trzeba było spędzić w aucie, więc zdecydowanie za, za dużo. Chcecie zobaczyć, jak to jest? Chcecie zobaczyć moje Niemcy? Zobaczcie, jak pusto. Niedziela. Tutaj, słuchajcie, można teraz, dzisiaj biegać i szaleć. Nie ma nikogo. <laughs> Też trochę to jest takie fajne, że w takie dni właśnie no nie ma ludzi, bo oni gdzieś sobie pewnie chodzą. U, tutaj widzę, że chwastów trochę się pojawiło. No to nieładnie, będzie trzeba coś poprawić tam. Sobie obejrzymy, co tutaj takiego jest. Ale generalnie, ale generalnie jest, e, fajnie, jest gorąco w ogóle. Jest bardzo gorąco. Zobaczymy, jak te moje jabłka. Jak te moje jabłka się tam. Och, tu widzę, że coś też wyrosło. Będzie trzeba to usunąć, bo to się pnie. Tam jest taka roślinka. Będzie trzeba ją usunąć. Tutaj zobaczcie. Jabłko. Jezu, jakie jabłka wielkie. Widzicie?
One już będą niedługo do jedzenia, bo tam pisało, że wrzesień. Także już wrzesień się zaczął. Tak. Także tak to wygląda, moje Niemcy. Wiecie, co wam muszę powiedzieć, że uwielbiam, uwielbiam jeździć do Polski. Uwielbiam ten pierwszy taki dzień, kiedy, kiedy właśnie idę do tej, załóżmy, Biedronki, kupuję sobie tu masło i w piekarni kupuję taką bułkę i zjadam bułkę z takim masłem. I ten smak masła, on jest dla mnie zupełnie inny niż tutaj. I ja jestem po prostu bardzo, bardzo szczęśliwa, kiedy mogę zjeść właśnie chleb z masłem. Ale wiecie co? Jeżeli chodzi tutaj o Niemcy, to też jestem mega szczęśliwa, że mogę właśnie, mogę wrócić tutaj i że mieszkam sobie w domu i praktycznie nie muszę być w jednym pokoju, wiecie, albo na balkonie, tylko tutaj właśnie, o, tak jak teraz idę sobie na tarasik, idę sobie na taras, a w ogóle to nie uwierzycie, ale ja już zrobiłam pranie. Nie, no ja jestem zwariowana. Ja jestem zwariowana w ogóle na punkcie, na punkcie właśnie porządku, czystości i tak dalej. I ja lubię generalnie właśnie, lubię prać, lubię sprzątać, naprawdę lubię to robić. A teraz szukam Kici, bo ona chyba tu gdzieś wyszła. Ciekawa jestem, czy jest. A w ogóle zobaczcie, basen już posprzątany, oczyszczony, bo wieczorem, jak wrócimy z tego miejskiego basenu, to pójdziemy oczywiście tam. Kurczę, nie widzę Kici. Nie ma jej. Sissi! Sissi! Oj, nikt jej nie pilnował, ona sobie poszła. Ale jaja. Sissi! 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 Gdzieś się słyszę. Sissi! Gdzie jesteś? Chodź tutaj. Chodź tutaj szybko. Chodź tutaj. Chodź do domku. Chodź tutaj, pokażę. Chodź tutaj.
Chodź tutaj szybciutko. Chodź, Sissi, tutaj. Sissi. Chodź tutaj, Sissi. Chodź tutaj. Tu. Chodź tutaj. Właź tutaj. Chodź. Chodź tutaj. Nie wolno wychodzić. Gdzie żeś tam była? Do domu. Jazda do domu. Nie wolno. Pani już cię szukała. Ale żeś sobie wyszła. No taka powsinoga się zrobiłaś. Powsinoga się zrobiłaś teraz. Gdzie żeś była? O Jezu, jak ty dyszysz. Chodź, idziemy do domku. Nie. Nie, moja droga, idziemy do domku. Ty, mordeczko mała. No i widzicie, jak to jest. A tu właśnie nasz basenik. Sąsiadka ładnie się zajęła naszymi kwiatami i orchidee tak ślicznie wyglądają. Kwiaty mają. I tutaj też te dwa. I zaraz Wam pokażę w domu, bo w domu też hibiskus super wygląda. Zaraz przyjdziemy. No i zobaczcie tutaj nasz hibiskus. Przyjechaliśmy, a on dostał tyle zielonych liści. Taki się w ogóle jakiś duży zrobił. Tutaj zaraz spadnie już ten kwiat. Tutaj już dwa spadły, które właśnie są do wyrzucenia, ale już za chwilę będą następne, bo on jedno opusz-, jedne spadają, następne rozkwitają. Tak to jest z tym hibiskusem. No i pokażę Wam ring. O, taki ring dzisiaj otworzyliśmy, ale tak naprawdę wczoraj właśnie leżał już w kuchni, w paczce, bo Pedro zakupił z Temu. Zobaczymy, czy będzie, będzie fajnie, czy się fajnie po prostu sprawdzi. Zobaczymy, bo wiadomo, jak to z tej firmy bywa, ale mam nadzieję, że tak. No i teraz w ogóle włożę za chwilę tutaj swój telefon, no i zobaczycie, jak, jaki będzie odbiór. Także jesteśmy już w Niemczech, jesteśmy już w domu i jak dojechaliśmy do granicy, to tak w sumie nawet sprawnie szło ten dojazd do granicy polsko-niemieckiej, ale już jakby za rzeką, tam już było napisane, że należy zwolnić i że kontrola.
będzie. I faktycznie mają oświetlenie tam takie mocne, także <clears throat> myśmy akurat w nocy jechali, więc te żarówy nam po gałach, <laughs> dali nam tymi żarówami po gałach, także patrzyli dokładnie, kto tam jest. A z boku był, była rewizja właśnie jednego z autobusów, który chciał wjechać właśnie na teren Niemiec i normalnie policjanci tam sprawdzali, także służba celna, także, także sprawdzają te granice. Nas akurat nie sprawdzali, żeśmy przejechali, na szczęście <laughs> się cieszyliśmy, bo wiecie jak to jest, jak już zaczynają sprawdzać, no to jeszcze jak tylko dokumenty, to dokumenty, ale jak teraz nasze bagaże wszystkie by mieli sprawdzać, no to my mieliśmy cały bagażnik, że on był po prostu zamknięty, że jakbyście go otworzyli, to z tego bagażnika by się wysypało. Tyle tego było. Ale udało się normalnie przejechać bez tych kontroli, więc żeśmy nie musieli jakby tracić czasu na to i jechaliśmy sobie dalej. No i uff, bo nie było korków, bo tak jak kiedyś żeśmy stali naprawdę w gigantycznych korkach, żeby w ogóle, w ogóle dojść do tej kontroli. A tym razem jednak to sprawnie, bo to szybciutko każdy jednak jechał, mimo to, że tam pisze dwadzieścia ograniczenie, później już nawet chyba do dziesięciu, więc to już takie, yy, taka, woln-, taka prędkość minimalna, że nawet takiej sobie nie ustawicie w samochodzie, jakbyście chcieli, żeby sam wam kierował, to dziesięciu nie ma. No więc jakoś nam się udało, żeśmy przejechali to wszystko, no i potem tylko Niemcy, ale powiem Wam, że byliśmy naprawdę bardzo, bardzo zmęczeni. W ogóle podziwiam, bo całą drogę znowu Pedro kierował, więc on kierował, myśmy nawet trochę i pospali w aucie. A zajechaliśmy, tak jak już Wam mówiłam, gdzieś na godzinę czwartą. Ale wiecie co fajne to jest to, że tutaj jak przyjedziecie na tą czwartą, to tu jest ciemno. Bo w Gdańsku o czwartej to już jest, już się widno robi. A tutaj naprawdę jest ciemno, także, także o tyle dobre, że mogliśmy jeszcze pospać, bo jeszcze była ta noc. I jakby, no, lepiej się oczywiście śpi, kiedy jest ciemniej niż jak jest za jasno, wiadomo. No, ale ogólnie muszę Wam powiedzieć, że jestem zadowolona, że już jestem w domu. Czuję, że jestem w domu i to nie jest tak, że jakoś tam czuję się jakby obco czy coś takiego, tylko nie. Czuję, że to jest mój dom i, i tutaj czuję się dobrze.
I nasza sąsiadka tutaj przychodziła, także wszystko nam ze skrzynki wyciągnęła, listy, właśnie tą paczkę. Teraz możecie zobaczyć, bo nagrywam już z moim urządzeniem, tutaj z ringiem i nawet światełko sobie zapodałam. Także <laughs> mam nadzieję, że, że lepiej wyglądam. W każdym bądź razie sąsiadka właśnie bardzo fajnie się zaopiekowała. Ja oczywiście kupiłam dla niej czekoladki, także jutro podejdę i się odwdzięczę i podziękuję oczywiście za to, że się zajęła. Pod, po, podlewała w ogóle kwiatki, także też jestem zadowolona, bo kwiaty przetrwały i pierwszy raz nasz hibiskus po prostu wygląda rewelacyjnie, bo mm, ostatnio jak żeśmy wyjeżdżali, to on po prostu już był taki, w naszym przyjeździe on był e, prawie dead i później trzeba było go reanimować, żeby on odżył, a teraz on jest rewelacyjny, piękny i widać, że bardzo fajnie się nim zajęła i dostał odpowiednią ilość wody, bo on w ogóle pije, on lubi wodę, więc ona nam go ładnie podlała i widać, że w ogóle nasze kwiaty zdrowo wyglądają wszystkie, więc tutaj nie mogę nic złego powiedzieć na to. A nasza Siska, widzieliście, uciekinierka, jak ona tutaj przyjechała, w ogóle tak <laughs> była szczęśliwa. Też zna te kąty wszystkie, także od razu pobiegła, posprawdzała sobie wszystko, gdzie co ma. Oczywiście jak my przyjeżdżamy, to ja pierwsze co muszę się nią zająć, bo ona potrzebuje i kuwetę, i ten piasek, żeby się pozałatwiała, i od razu miseczkę, bo też szuka, bo jest głodna. Także, także była zadowolona. No a od rana już zaczęła po dworzu biegać. Oczywiście musiała wyjść sobie najpierw na, niby na taras, a potem hop i już na trawce siedziała. A teraz sobie odpoczywa. Także już jesteśmy w Niemczech i zaraz uciekamy na basen. To jest taki krótki filmik, oczywiście do serii Dzień Dobry Niemcy. I Wy oczywiście możecie teraz go oglądać. Ja Was zapraszam na tę serię. Co niedzielę będzie się pojawiała seria Dzień Dobry Niemcy i tam taki skrót wydarzeń moich z Niemiec. I oczywiście dzisiaj jest to skrót tylko z dzisiejszego dnia i trosz, troszkę Wam opowiedziałam o tej naszej podróży z Polski do Niemiec, ale normalnie będziecie w tej serii mieli taki skrót wydarzeń, jakichś tam wydarzeń, które się, które się zadziały w tygodniu moim niemieckim na obczyźnie. Także będziecie coś tam otrzymywali, jakiś taki zlepek tych, tych informacji. I co jeszcze? Muszę Wam to powiedzieć, bo cieszę się, że jestem tu w Niemczech i I cieszę się właśnie, że mam tutaj tyle miejsca i powiem Wam, że naprawdę mogę to teraz docenić, bo jak trzy tygodnie jesteście na takim malutkim mieszkanku, takim jak my właśnie mamy w Trójmieście te dwa pokoiki i balkonik, to jak przyjeżdżacie do tego waszego domu i macie działkę, i macie więcej tutaj miejsca i, i praktycznie jak jedno pójdzie gdzieś tam wyżej, a drugie jest niżej, to my siebie nawet nie słyszymy, więc jest więcej tej prywatności, to zaczynacie to doceniać. I ja dzisiaj to doceniam, <laughs> że, że mam właśnie taki dom, gdzie jak Pedro jest u góry, a ja jestem na dole, to my siebie nie słyszymy. <laughs> Albo jak dzieci są u góry, a my jesteśmy gdzieś indziej, to też po prostu nie słychać nas. I to jest fajne. No, także to by było na tyle. Życzę Wam cudownego dnia. Cieszcie się, wypoczywajcie, używajcie dnia. U nas jest fajna pogoda, jest gorąco i zamierzamy fajnie wykorzystać ten dzień i Wam również tego życzymy. I oczywiście zapraszam Was na następny filmik. Do zobaczenia. Zostawcie subskrypcję, jak jesteście nowi. Dajcie lajka, napiszcie komentarz, będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!